To jest dla ciebie komplement, jeżeli ja mylę coś, coś co jest twoje z czymś, co mogłoby być zagraniczne, okej? To jest naprawdę duży komplement. Cześć wszystkim, z tej strony Prozure, a dzisiaj będę oceniał wasze animacje po raz kolejny. Krótka piła, jeżeli chcesz więcej odcinków właśnie z tej serii, zostaw łapkę w górę i pokażcie mi, że po prostu ją chcecie. Co więcej, witam wszystkich nowych widzów, bo po filmie dla Konopa naprawdę sporo was przyszło. Cieszę się, że jesteście, mam nadzieję, że obejrzycie też ten odcinek. Jeżeli jesteś tutaj nową osobą, zostaw koniecznie subskrypcję i dołącz do ekipy. Jest nas prawie sto piętnaście tysięcy, a Draw My Life już jest na totalnym, totalnym finiszu i obiecuję wam, naprawdę to nie jest ściema. Trochę ostatnio na to czasu poświęciłem i w końcu, w końcu widać światełko w tunelu. Jeżeli jesteś widzem od dawna albo wpadłeś bądź wpadłaś tutaj przez przypadek ostatnio, zostań na dłużej, a już niedługo dowiesz się trochę więcej rzeczy z mojego życia. No i, no i tyle, nie? Co mam więcej powiedzieć? Wszystkie linki w opisie: Instagram, Discord, grupa na Facebooku i kanał gamingowy, wpadajcie tam. Ostatnio grałem A P skałą na topie, więc tak, chcieliście ligę, jest liga na kanale gamingowym Prozu. Przypomnę tylko, że na ten tablet jest rozdanie i tutaj macie link do filmu, w którym po prostu wystarczy skomentować, zostawić tą łapkę w górę i być subskrybentem. I co pięćset łapek w górę dodaję też kubek bądź jakiś gadżet z mojego sklepu. Widziałem, że już jest ponad dwa koła, więc cztery kubki chcąc nie chcąc lądują do losowych zwycięzców i tyle. Więc ten tablecik X P Pen Deco Mini siedem W będzie właśnie do zgarnięcia. Spoko, maluszek, ale bardzo, bardzo optymalny. Lecimy bezpośrednio do maila. Aha, no i jeżeli ty jesteś animatorem, który chce się czymś pochwalić i chce nam pokazać tutaj wszystkim do odcinka swoją pracę, wysyłaj ją na prozure animacje małpa gmail kropka com, dokładnie tak. Nie może być muzyki komercyjnej. Jeżeli jakąś muzykę masz niekomercyjną, napisz mi koniecznie to w mailu. E, nie może być jakichś mega kontrowersyjnych tematów. Ja maile sprawdzam wszystkie, ale tylko te najlepsze albo najśmieszniejsze pokazuję na odcinku. Tyle, więcej nie gadam, lecimy prosto do odcinka. Maćko, zobaczmy, co to jest.
Maćko Animations.
Maćko Animations.
Daj suba, zostaw lajka i kliknij dzwoneczek.
Oczywiście.
Ach.
Dokładnie tak. Dobra, zobaczmy, co to jest.
Ta historia zaczyna się na jednym z tysiąca osiedli w niewielkim bloku, gdzie mieszka Maćko oraz jego żona Anulka. Od dzisiaj życie naszych bohaterów nie będzie już takie samo.
Standardowe P R L-owskie drzwi. Każdy starszy widz pamięta.
Matko Bosko, moje serce!
Stary a głupi.
Głupi? Głupi? Pierwszy raz do mnie żona z obrazu gada.
Dobra, skończ już rzezić, łysy jełopie, i słuchaj uważnie, bo mało czasu.
Yy, okej. Porwał mnie jakiś zezowaty debil i mówi, że jest kuźwa największym czarodziejem. Czekaj, czekaj, czekaj.
Aż musiałem się upewnić, ile to ma minut, bo się wkręciłem w historię, ja nie chcę, żeby jedna animacja była przez cały odcinek. Lecimy do końca, dwie i pół minuty. Będę teraz oglądał takie dłuższe historie całe, e, bo chcę docenić. Tym bardziej, że w końcu się Maćko odważył i widzę, że jest e, sezon pierwszy, epizod pierwszy, więc robi coś dłuższego. Fajnie, podoba mi się to. Bo pamiętam twoje krótsze zajawki, właśnie te z subskrypcją z dzwonkiem, jak wysyłałeś, teraz widzę, że już poszedłeś o krok dalej. Ej, pierwsze co, vibe starych Władców Much i chyba Blok Ekipa jest najbliżej, ale Władcy Much raczej mieli właśnie tekstury jako tła, nie wiem jak to jest w Blok Ekipie, raczej chyba tam jest wszystko rysowane. Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej, no jest, jest klimacik.
To są jakieś jajca, tak? Albo jakaś inna ukryta kamera? Jajca to ty masz na brodzie. Porwano mnie, a ty nic z tym nie robisz.
Mhm.
Ta? To jak to jest, że ty gadasz do mnie przez obraz? Ech, to było tak. Wróciłam z tyrana jak wół z roboty. W sklepie zaś szarpałam się z żulem.
Okej. Szkoda, że nie było efektu retrospekcji. Polecam ci. Prosty zabieg, którego się kiedyś nauczyłem na warsztatach z animacji właśnie kreskówkowej, takiej mm, poklatkowej, ręcznej w sensie, nie? Jak robiliśmy na kalkach. Em, harfa plus rozmycie. My to robiliśmy akurat tak, że ostatnią klatkę robiło się markerami takimi wodnymi i się po prostu lekko pędzelkiem z wodą to rozmywało i był taki efekt takiego falowania. Teraz można to zrobić w postprodukcji jakimkolwiek filtrem rozciągającym chociażby, albo jakąś falą, czymkolwiek, jakimś, nie wiem, distortem. Wtedy masz taki efekt takiego jak dodajesz harfę, to to jest idealny moment, żeby przejść w retrospekcję. Taki mały tip, lecimy dalej. <clears throat>
W sklepie zaś szarpałam się z żulem, który chciał ukraść czekoladki z alkoholem. Tak, to był pan Ambroży, nasz ochroniarz.
Stać. Piękne.
Nagle w kiblu coś błysło i dupło. Myślałam, że zaś sobie robisz zdjęcia pindola i spadł ci telefon.
<laughs>
Co ty tam wyprawiasz do jasnej anielki? Nie zauważyłam, kiedy drzwi się uchyliły i wylazł ten zezół.
To chodzenie.
Kim jesteś? Spójrz na to! To ci rozjebie łeb! O kurwa, nie! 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 O matko, ale ty masz wielkiego zeza! <laughs>
Okej. A i to jest koniec, okej. <laughs> Okay. Rozumiem, że nie ma żadnej puenty, niczego, jest po prostu...
Ojeju. Dobra, zawiodłem się, że nie ma, nie ma puenty żadnej, ani jakiejś takiej, mm, takiego prawdziwego zakończenia typu, że nie wiem, on pójdzie i szukać i mówi, dobra, teraz wiem, co się dzieje, em, wyruszam, czy coś i tyle, ucięcie, byłoby spoko, mam wtedy widz wie, co jest grane, co będzie dalej, nie? A tak to jest tak ucięte, że <laughs> trochę szkoda. Pozdrawiam, Maćko. Nie, spoko, jakby nie oceniam postaci, bo to ma być takie karykaturalne i takie brudne, mam wrażenie. Na to się mówi grudge, grudge, taki właśnie brudny, em, ubłocony, taki przeteksturowany, przefakturowany, czyli dużo kresek, zmarszczek. Flapjack był na przykład robiony czymś takim, nie? Że twarz Flapjacka miała zawsze pełno kresek, zmarszczek i generalnie brudu, plam, te, te, te cała, ta cała sceneria była w takich kolorach właśnie e, brudnych, zgnitych, ja zawsze na to mówię, zimnych, e, więc fajnie, podoba mi się, rób to sobie dalej, a my lecimy dalej, bo naprawdę już kawał odcinka dostałeś, stary, ale ciekawie, jest, jestem ciekaw, co będzie dalej. Szkoda, że takie e, właśnie wąskie zakończenie.
Cześć siemano, ja jestem Cienkowski i to jest test lip-synców animacji. Siema, cześć siemano.
Bardzo spoko. Cinek, przesyłam swoją animację w Adobe Animate Test lip syncu, mam nadzieję, że będzie git i możesz również powiedzieć, co mógłbym poprawić. Pozdrawiam prozuraków i widzów, dzięki za pozdrowienia. Mega spoko, w sensie widać, że wyciągnąłeś wnioski, chyba oglądałeś mój poradnik albo ten kurs, który robiłem ostatnio dla e, Ferii bez nudy, więc spoko, widać po prostu, że robisz to dobrze, jakby nic więcej nie mam do dodania, nie? Okej, tu jest coś dziwnego. Mariusz Rogalik.
Pewnego dnia Mariusz kupił rogalika, bo tak. Koniec.
Świąteczny specjal.
Wesołych świąt kropka P N G.
<laughs> Ja rozumiem. W sensie <laughs> ostatnio jest wysyp kanałów yy, ala Beczka, ala Cyborg. Teraz widziałem, że Chleb z cukrem też zaczął robić filmy śmieszne zresztą, takie, takie z dupki trochę, ale śmieszne. Mi się tam podobają. E, dużo ludzi chce robić pasty, <laughs> ale to już jest pójście po bandzie totalnie, nie? Czas tworzenia obu animacji pięć minut chyba, dokładnie o to chodzi, nie? Spoko, rób sobie, <laughs> ale już nawet nie mam co oceniać, nie? To jest po bandzie totalnie poleciane. O, tutaj mamy tego sztosa od Huberta, ja go widziałem już na przeglądzie Discorda, ale pokażę wam tutaj, ci, którzy nie widzieli przeglądu Discorda. Hubert nam zrobił transformację, to jest morphing tak naprawdę, nie? Jest genialne. Ja to będę musiał sobie wykorzystać i szczerze będę musiał sobie to pobrać i wrzucić na live'y do czegoś, albo po prostu wykorzystać sobie jako jakiś pop-up czy coś. No mnóstwo godzin w to weszło, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo zrobiony dobrze morphing, nie? Ja już ci za to klaskałem, ale jeszcze ci z pięć razy zaklaszczę, bo jest cudne to. Robiłem to coś około od siedmiu do dwunastu godzin, no to widać naprawdę, bo morphing jest zarąbiście trudny. Może się rozbawić, możesz tego użyć jako animację do donate'ów, animacja ma pięć sekund. Czyli zobaczcie, no perfekcyjnie. Do donate'ów mamy już inną animację. Mm, ojeju, zaraz wam pokażę. To mamy do donate'ów <laughs> już. Wspaniały gif od użytkowniczki z Discorda. Ale bardzo mi się to twoje podoba i do czegoś to wykorzystamy, bo trzeba docenić pracę. Hmm, a to?
Pewnego słonecznego popołudnia dwóch facetów siedzi w pubie, pije Guinnessa, a jeden mówi do drugiego. Ej, widzisz tego faceta? Wygląda jak ja. Idę z nim porozmawiać. Idzie więc do niego i klepie go w ramię. Przepraszam pana, mówi. Ale zauważyłem, że wygląda pan jak ja. Facet odwraca się i mówi. Ta? Ja spostrzegłem to samo. Skąd pan jest? Z Warszawy. Ja też. Na jakiej ulicy pan mieszka? Na Zielnej. O kurde, ja też. A jaki numer? pięćdziesiąt cztery. Mówi zszokowany. Ja też. Jak się nazywają pańscy rodzice? Jerzy i Maria. Moi także, to niewiarygodne. Zamawiają więcej Guinnessa i dalej gadają. Akurat barmani zmieniają się. Jeden podchodzi do drugiego i pyta. Co dziś się stało?
Och, Kowalscy, bliźniaki znowu się napili.
Puenta do przewidzenia, ale rozumiem, że ktoś, kto nie zna, mógł się uśmiechnąć. E, Łukasz Kozioł, razem z kolegą zrobiliśmy animację, jesteśmy amatorami, ale mamy nadzieję, że ci się spodoba. Zostało to robione przez około dwie godziny. Spoko, ale bardzo, bardzo klimatycznie, fajna muzyczka w tle. E, <laughs> bardzo ciekawy design postaci. Gdzie jakieś takie bardzo, bardzo zwiksowane te animacje, króciutkie, ale ciekawe są. Lecimy dalej, nie? No spoko, jakby nie mam nic więcej do dodania, nie? Bardzo spoko. Tylko te dymki z tekstem bym zmienił na to, żeby oni faktycznie coś tam robili, żeby nawet ruszałeś tak o buźki jak Pac-Man, nie? To by dużo, dużo, dużo bardziej było impaktowe i wiarygodne, bo na razie to są po prostu rysunki, nie? A, a nie animacja, ale ogólnie spoko. O kurde, czekaj, bo to wygląda, to, to wyglądało interesująco. Zobaczmy, dajmy temu szansę. <laughs> Okej, dajmy temu szansę, bo <laughs> wygląda spoko. Oj, to jest... Poczekaj, bo to jest za dobre. Wait, ja sobie od razu zweryfikuję, bo to jest za dobre. Witam Prozure, jeśli masz chwilę, to proszę cię o ocenę moich krótkich animacji, które stworzyłem w ramach podszkolenia. Bazują one na grze Among Us oraz znanych filmach takich jak Star Wars czy też It. Kanał wygląda legit, Mtero, widziałem komentarze, nikt się nie przywalił do tego. Okej, na Instagramie masz fanarty z zarówno Star Warsów, jak i z Ita, więc ma to sens. W takim razie lećmy z tym całym, bo wygląda to bardzo, bardzo dobrze. To jest dla ciebie komplement, jeżeli ja mylę coś, coś co jest twoje z czymś, co mogłoby być zagraniczne, okej? To jest naprawdę duży komplement.
Hello there.
<laughs> Okej. Among Us It. Fajne te małe smaczki dodajesz, nie? W intrze, spoko. Bardzo dobre przejście. Wektory też są git. Bardzo dobre animacje.
Spoko, ej, bardzo prościutkie, ale z pomysłem. Mogłeś się delikatnie spóźnić, chociaż Among chyba, znaczy inaczej, oni tam tą kurczę teraz aktualizację chyba wydają, już nie wiem, który miesiąc, drugi. Oni też strasznie dają tyła z tym. Ej, jakbyś coś takiego zaczął wypuszczać wcześniej, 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 typu październik, listopad, to by napa- naprawdę mogło ci wystrzelić w górę. Widać, że robisz dobrą robotę i czekam na kolejne odcinki. Spoko, bardzo szanuję, podejrzewam, że na miniaturkę sobie na pewno wrzucę jakąś miniaturę od ciebie, bo wyglądają bardzo schludnie i bardzo profesjonalnie to wygląda. Spoko, mi się podobało niesamowicie. Nerkon Studio, Goku Black versus Vegeta, już widzieliśmy od ciebie animację kiedyś. Spoko. Przemega dużo się dzieje na ekranie, ale wiesz co, yy, szczerze, spoko motyw, fajnie, że to robisz, dla fanów serii na pewno yy, będzie to interesujące. Yy, bardzo poprawiły się te efekty w pivocie, nie wiem, czy zauważyliście, że te płomienie faktycznie się em, ruszają. Nie wiem, czy to jest jeden element, który się rusza ręcznie tymi kropeczkami, czy to już jest seria powiedzmy sześciu elementów, które sobie przerzucasz jedno na drugie i tak dalej i się ten płomień, czy tam ta aura rusza, ale dużo, dużo lepsze są niż kiedyś. Więc ktoś, kto to tworzy, Eee, się kurde podszkolił przez ten czas. Bardzo przekręcone dzisiejsze animacje, dużo past było, jakichś takich dziwnych rzeczy, e, pełnometrażowy odcinek, coś ze stickmanami, tak trochę po troszku z każdego, e, z każdej dziedziny takich podstawowych animacji, ale interesująco na pewno jest. E, te z Amonga mi się bardzo podobały, ale dobra, jeszcze znajdę z dwie i potem będziemy kończyć, więc jeszcze na chwilkę zostańcie. Jak jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, zrób to teraz, naprawdę pomoże mi to podnieść zasięgi na filmie i uwierzcie mi, że wtedy będę nagrywał tego więcej. Lecimy. <laughs> Dobra, to jest jedna od misi animacja. <laughs> Włącznie ze wspaniałym fanartem. <coughs> O Jezu, podoba mi się to. <laughs> Piękne. Proste, jakie piękne. I zobaczcie, czy jakby Beczka robił takie delikatne, proste właśnie efekty typu to, czy nie byłoby to dużo lepsze. trzynastoletnia Michalina interesuje się animacją około trzy cztery miesiące. Pierwsza animacja, ale bardzo spoko, mi się podoba. <laughs> Już masz na imię jak moja siostrzenica, którą serdecznie pozdrawiam. Misia, pozdrawiam cię. Dzięki piękne, lecimy jeszcze z ostatnim, jakiegoś takiego sztosa znajdę e, i potem kończymy. <laughs> Okej, dobra, czekajcie, bo coś tutaj widzę na grubasa po miniaturkach już. Najpierw zobaczmy, potem przeczytajmy maila, dobra? Plasteliny, Clay Animation. To... O kurde, dobra, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, Claymation. Kolejny Among Us, więc taki będą się zgadzały dzisiaj. Okej, dam wam troszkę ciszej. Dam wam troszkę ciszej.
Jakie to jest dobrze zrobione, co jest? Okej. Co zrobi różowy? Ale że mi się już kawka skończyła, tyle to oglądam. No już czterdzieści minut nagrania mam, trochę tego obejrzałem. Ej, no to jest cinematic, piękne przejścia. Przejścia rodem z Netflixowych seriali, nie? Światło, mega spoko, bo jest z pomysłem zrobione. <laughs> Ej, ja muszę zobaczyć, serio, czy to jest twoje. Po raz kolejny. Zobaczcie, kolejna z Amonga i kolejny raz mam takie wątpliwości, czy to jest na pewno naszego rodaka, co dobrze o tym świadczy. Claymation, czyli niesamowita animacja wykonana w stu procent z masy plastycznej, jaką jest plastelina. Podrzucam jedynie dwie z wielu animacji, jakie publikuję na YouTube. Sam mail nie sugeruje, że to jest to. Muzyka nie podlega prawom autorskim, więc można śmiało odtwarzać dźwiękiem. No, wiecie co, ja sobie zobaczę ten kanał jeszcze szybko, bo to też sporo powie yy, o ilości wyświetleń. Jeżeli tam jest tego mało, to jest większa szansa, że ktoś to wysłał. Jeżeli tam są miliony, wątpię, że ktoś by się w ogóle zainteresował, żeby mi to wysłać, ok? Zobaczmy sobie. Ok, mam kanał, faktycznie jest taki kanał, faktycznie są animacje. E, czy jest coś w, anim w informacjach o Polsce? Jest lokalizacja polska, więc super. E, zobaczmy sobie. Są faktycznie te animacje. No faktycznie są te animacje. Czekajcie, życie to pestka. Jest, dobra, okej. Imię się zgadza z mailem. Cofam wszystko. Okej. To jest faktycznie koleś, który robi zajebiste stopklatkowe animacje. W takim razie ja jestem w ogromnym szoku, słuchajcie. Dwa bardzo ciekawe kanały żeśmy dzisiaj znaleźli z Among Usem. Filson T V i ten poprzedni, zobaczcie. Myślę, że na tym możemy postawić mocną kropkę, bo to było przepotężne, serio. Słuchajcie, no chcąc nie chcąc Among Us wlatuje w tagi. Bardzo dziękuję za animację do dzisiejszego odcinka. Wybawiłem się świetnie, naprawdę daliście czadu. Bardzo, bardzo, bardzo interesujące projekty dzisiaj były. Trochę animacji e, poklatkowej. Właśnie te Among Usowe, ciekawe bardzo projekty oba, bo i ten digitalowy, i ten plastyczny mi się podobał. Em, te pasty były ciekawe. Ta animacja z tym ziomeczkiem, z żoną z obrazu była bardzo spoko. No, te pivotowe również dały radę. Dzisiaj po trochu ze wszystkiego i naprawdę jestem, kurczę, z was po raz kolejny dumny. Nic więcej dodać, nic więcej ująć. Ja byłem Prozure, wy byliście wy. Po fajne ciuszki i gadżety ze sklepu wpadajcie na prozure kropka tetris kropka com. W opisie macie kanał gamingowy Prozu, zapraszam serdecznie, prawie siedem tysięcy subów już tam. Macie Discorda, zapraszamy już ponad czternaście koła użytkowników. Wszystko, wszystko, wszystko to tylko chcecie macie tam. Subskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz koniecznie, który projekt podobał Ci się najbardziej, bo to na pewno doda skrzydeł e, ludziom, którzy to wysyłali. Tyle ode mnie, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Klasycznie, już chyba wszyscy pamiętają, jak nie pamiętacie, to już wiecie. Cześć!